Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele wam mam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Zapraszam wszystkie dzieci tutaj blisko ołtarza. Chodźcie, kochane. Kto lubi ten zapach kadzidła? Dobrze, a kto go nie lubi? A, już mamy więcej chętnych, dobrze. E, moi kochani, zapraszam, zapraszam wszystkie dzieci. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. E, czy to, przepraszam, już wakacje się rozpoczęły? Nie, nie, nie. A, a to gdzie są te dzieci? Bo ja już się rozglądam. Gdzie one są? Dobrze. Widzę, że jest nas jakby nieco mniej. Tak mi się wydaje. Czy wam się też tak wydaje? Prawda? To było pełno dzieci. A teraz gdzie one są? Chyba na wakacjach już. Czyli yy, nie chodzą do szkoły, tak? Może i nie chodzą, nie wiadomo. Kochani moi, dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie spróbowali powiedzieć kilka słów o bardzo ważnym wydarzeniu, które miało miejsce bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Ale my od tamtego wydarzenia ciągle czegoś się uczymy. Dobrze, zacznę od pytania. Kto z Was e, przeżył jakoś w życiu wielką radość? Tak się ucieszył tego dnia, takie to było ekstra, takie to było super. Kto z Was przeżył coś takiego cudownego? A kto z Was może powiedzieć dwa zdania o tym? Proszę bardzo. Nieznana nikomu Gabrysia.
Dostałam kota. Małe, takiego małego. No.
Małego kotka, tak? Mm, i opiekujesz się?
Tak.
Wielka radość. I zobaczcie to, a potem powiem, co, co to znaczyło. Dobrze. Kotek, bardzo fajnie. Kto jeszcze chciałby powiedzieć o wielkiej radości, jaką przeżył?
Dostałam pieska.
Pieska dostałaś. Dobrze.
Przyjęłam komunię.
Nie mam takiego przymiotnika pięknego, żeby opisać to, co powiedziałaś. Po prostu cudownie. Właśnie.
Dobrze, to już... O właśnie, Marysiu.
Na lodach byłam.
Na lodach, prawda? To jest fajne. Szczególnie jak jest gorąco, to się marzą nam lody. Karola, co?
Dostałem wielki też McQueena.
Niesamowite. Dobrze. Czy ktoś jeszcze przeżył coś takiego super, wspaniałego? O, jest tu jeden chłopiec, ale nie wiem, co teraz mama powie, jak on powie, bo może się wydarzyć coś ciekawego. Proszę.
Pójdę dziś na lody.
O, pójdę na lody. Bardzo dobrze. A dorośli chcieliby coś powiedzieć? Jaki mieli piękny dzień, który bardzo, bardzo przeżyli. Czy ktoś się zgłasza? Dzień ślubu. Proszę bardzo, też oklaski, kochani. Dzień ślubu. Bardzo dobrze. E, może jakiś dorosły jeszcze by powiedział o swoim najpiękniejszym dniu. Proszę bardzo. Nie tylko dzieci mają piękne dni.
Rodziny moich wnuczków.
Proszę bardzo. Ile? Dwójka? Dwójka wnuków. Dobrze. To może jeszcze ktoś z dorosłych by powiedział o swoim pięknym dniu. Tak, ty. Proszę bardzo.
Ja idę na lampę.
Na rampy idę. A, no właśnie, ja myślałem, że na lampy. Już się zmartwiłem trochę, ale jak na rampy, to ekstra, słuchaj. No to dobrze. No widzicie, każdy z nas ma jakiś piękny dzień. Chłopcy, a wy, ministranci, mają jakiś piękny dzień, mieli w życiu? Jeden, jeden kiwa głową. Nie miał żadnego <laughs> pięknego dnia. O, ale ksiądz może tutaj właśnie, bo to można i księdza zapytać.
Ostatnio dziesiąta rocznica święceń w seminarium. Bardzo radośnie ją przeżyłem.
Dobrze, bardzo, bardzo. No właśnie. Czyli myślę, jakbym przeszedł z tym mikrofonem i zapytał wszystkich, każdy by coś powiedział, że miał w życiu coś bardzo pięknego, coś, co go bardzo ucieszyło, coś, co było jego wielką radością. I zobaczcie, popatrzymy teraz na ten plakat, który mamy tutaj. Zobaczcie, mamy plakat, na którym jest napisane Pielgrzymi nadziei w drodze do źródła i mamy rok tysiąc siedemdziesiąt pięć, dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ile lat minęło? dziewięćset pięćdziesiąt lat minęło. Ale czego? Dla diecezji płockiej, czyli w tysiąc siedemdziesiątym piątym roku powstała diecezja płocka i mamy dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli istnieje już prawie lat. Ale czy ktoś jest, kto ma tyle lat?
No tak, Gabrysia jak zawsze. Twoja pra, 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 to jeszcze do jutra będziesz mówiła te pra, pra i może dojdziemy do tego. Oczywiście, moi drodzy, to jest wielka radość dla naszej diecezji. A co to jest diecezja? Boże, jakie to trudne do wyjaśnienia. Kto by to powiedział? Co to jest ta diecezja w ogóle? Hmm. No, może ktoś ma jakiś pomysł. Ja idę do dorosłych. Idę tu taką panią w niebieskiej sukience, widzę, sympatyczną, uśmiechniętą. Ona na pewno będzie wiedziała, co to jest diecezja. No to koniec. No, wy się tak nie śmiejcie, bo do was też mogę pójść.
Do diecezji należy wiele kościołów, jak to dzieciom parafii, jak to dzieciom <laughs> wytłumaczyć prosto po prostu, tak?
Czyli uwaga.
Dobrze.
No to bardzo dziękuję. Właściwie wyczerpująca była ta odpowiedź, pięć z plusem. Więc moi kochani, zauważcie, że diecezja to jest wiele parafii. W naszej diecezji jest dwieście czterdzieści osiem parafii. dwieście czterdzieści osiem parafii. To jest jedna diecezja. I to jest tak jakby, ja bym to powiedział, tak może nie najlepsze to jest porównanie, państwo, takie małe państewko. To jest jedna diecezja. No właśnie, czyli mamy już dziewięćset pięćdziesiąt lat, czyli są nasze U, U,
Urodziny.
urodziny. Czyli zobaczcie, mamy U i rodziny. Czyli mamy radość wszyscy, bo to są nasza, to jest nasza diecezja, nasza wspólnota, nasza wielka rodzina. dziewięćset pięćdziesiąt lat. I słuchajcie, kochane dzieci, wyobraźcie sobie, cofamy się pamięcią prawie tysiąc lat wstecz. Jak myślicie, co tu było? No jak nic. Co było?
Łapki.
Ławki były. <laughs> No, co tu było? No ławki, tak. O, bardzo dobra odpowiedź. Pole. Jakieś drzewa, może tu była jakaś puszcza, może tutaj był, słucham? Może tutaj, moi drodzy, rosły jakieś potężne dęby, nie wiemy. Prawda? Czyli nie było tego kościoła. I w pewnym momencie, tysiąc siedemdziesiąty piąty rok, to bardzo ważna data, prawdopodobnie ktoś pierwszy musiał tu przyjść i głosić Ewangelię. Był to święty W O I Z I E T.
No, mamy tu takiego jednego. Jak ty masz na imię, mój drogi? Wojtek. I to był święty Wojciech. Święty Wojciech, który przyjechał tutaj i głosił Ewangelię. Postawiono tu pierwszy krzyż, tam gdzie jest... Super, dziewczyno. Pierwszy krzyż, tam gdzie jest katedra. Kto był w katedrze płockiej? A dorośli nie byli. No zobaczcie, dzieci tylko chodzą, oczywiście dorośli to nigdzie nie chodzą. Ja nie, zresztą nie wiem, gdzie oni chodzą, ale, ale nie do katedry najwyraźniej. Postawiono pierwszy krzyż i przy tym krzyżu Wojciech głosił Ewangelię ludziom, których zaproszono tam. I tak dziewięćset pięćdziesiąt lat głoszona jest Ewangelia. I muszę wam powiedzieć, że tutaj, w naszej parafii, a parafia się nazywa Świętego,
Świętego Krzyża.
tak, ponad trzydzieści lat temu tu były pola. Kto pamięta z dorosłych, że były tu pola? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no trochę więcej, dobrze. Tu były pola, czyli nie było tego kościoła, nawet bloków nie było wielu. Ale ktoś, czyli ksiądz biskup, mówi tak, ponieważ to jest duże osiedle i będzie rosnąć. Tutaj powstanie parafia Świętego Krzyża. I został postawiony krzyż na polu. I przy tym krzyżu przychodzili ludzie i się modlili. W końcu została odprawiona msza święta. Ale niestety były też momenty, kiedy ktoś w nocy przyszedł i podpalił ten krzyż, a jeszcze innym razem przyszedł z siekierą i chciał go ściąć. Bo mu krzyż nie odpowiadał, a przecież krzyż komuś przeszkadza. Krzyż robi w nocy krzyki? Nie. Krzyż, prawda, jest czymś złym? No właśnie, ale ktoś nie lubił krzyża. I wyobraźcie sobie, że od tego momentu zaczęła powstawać parafia, w której wy w większości jesteście. Na koniec, gdzie to jest? Nie ma tego. Hmm. Zginęło, ale w takim razie idę na koniec. Na koniec końca. Chodźcie ze mną, dzieci. Idziemy. Chodźcie, chodźcie. Bardzo dobrze. Muszę wam powiedzieć, że ten wielki jubileusz dziewięćset pięćdziesiąt lat diecezji płockiej, moi drodzy, jest szczególnie upamiętniony. Jak dzieje się coś ważnego w rodzinie, to co się robi? Zdjęcia, dostaje się jakieś takie specjalne upominki, prawda? I my też dostaliśmy taki oto upominek. No właśnie, dorośli, teraz ciekawe, co to sobie siedzą, teraz muszą się wszyscy odkręcić. Dostaliśmy taki mały krzyżyk.
Taki zwykły, prawda? Ale on w pewien sposób jest niezwykły. A dlaczego? Bo on ma tysiąc lat. Został wykonany z drewna, jest to dąb czarny, wydobyty z wału grodu Mieszka Pierwszego, czyli tysiąc lat temu. Jest napisane z tyłu. Dobrze, ja teraz go puszczę między was, ale proszę, żeby on do mnie wrócił, dobrze? Zgoda? Żeby ktoś tam do kieszeni go przypadkiem nie wsadził. Dobrze, proszę, i przekazujemy sobie. I też dostaliśmy drugą pamiątkę. Znowu dorośli się będą oglądać. No dobrze i tak. Otóż dostaliśmy, moi drodzy, Księgę Dziejów Jubileuszową, w której będą zapisane chrzty dzieci i bierzmowania, i wasze bierzmowania będą, bo ma ta księga starczyć na pięćdziesiąt lat, czyli do następnego jubileuszu. Księga jubileuszowa dziejów Kościoła. I wy w tej księdze jesteście, bo jeśli... Możesz zobaczyć, proszę bardzo, ja wiem, że ty lubisz oglądać. <clears throat> Więc zobaczcie, wy też piszecie dzieje Kościoła diecezji płockiej. Bo kiedy wierzycie w Pana Jezusa, kiedy chodzicie na katechezę w szkole, kiedy przychodzicie do Kościoła, przyjmujecie komunię, chodzicie do spowiedzi, piszecie historię tego Kościoła. I zobaczcie, ale fajnie, to niektóre dziewczyny kiwają do mnie, ekstra, no, ze wszystkim się zgadzają, widzę. Super. Zobaczcie, niedługo powstanie nowy Kościół. Niedługo, naprawdę niedługo. Ja myślę, że niedługo was zaproszę na pierwszą mszę świętą. Ale wy jesteście tutaj tymi, którzy ten Kościół budują. Bo zobaczcie, wszyscy ludzie, którzy są w Kościele, to jest żywy Kościół. A mury to jest Kościół po prostu z murów zbudowany. Ale te mury nie mają znaczenia, kiedy nie ma duszy, czyli ludzi. Kiedy nie ma was. Nic nie jest zapisane. Słusznie zauważyłaś, mam spanko. No wiesz co? Taki napis. Mam spanko. Tu nic nie jest zapisane, bo będzie dopiero wasze imiona, jak pójdziecie do bierzmowania. Nawet chyba zrobimy tak, to powiem księżom, że, że yy, dlaczego płaczę? Bo ja taki płaczliwy jestem trochę. Yy, więc yy, będą zapisane wasze imiona i nazwiska i pewnie zrobimy tak, że każdy z was będzie mógł sam wpisać swoje imię i nazwisko w tej księdze. Zobaczymy. Bardzo wam dziękuję. Byliście wspaniałymi słuchaczami. Życzę wam dobrej niedzieli. Szczęść Boże, ale nie koniec mszy świętej. Więc wracamy tylko do rodziców.